No dzień dobry kochani, kubek w dłoń, piciu będzie, bo zająć życie na pewno zaschnie mi w gardle, pogubię się w tym wszystkim, co mówię, stracę wątek, przejęzyczę się, bo dzisiaj jest denko. Denko pielęgnacyjne, kosmetyczne. Może zrobimy sobie zdjęcie na miniaturkę. Ok, sesja zdjęciowa zrobiona i lecimy, słuchajcie, z produktami. Będzie pielęgnacja i będzie kolorówka. Staram się lecieć, że tak powiem, szybciutko, nie rozwodzić zbytnio, ale też Wam dać jakąś taką mini recenzję, oczywiście szczerą recenzję, niesponsorowaną recenzję na temat właśnie zużytych przeze mnie produktów. Po raz nie wiem który, chyba dziesiąty, pokazuję Wam Bambino Rodzina Żel pod prysznic. Tym razem micelarny, hiperdelikatny, bezzapachowy albo z tym takim, wiecie, najbardziej podstawowym zapachem, bo też jest brzoskwinka, bardzo fajna swoją drogą. Co ja myślę o tym produkcie? No jest naprawdę super, mam już go po raz kolejny, mamy go po raz kolejny, nic nie dzieje się z naszą skórą, jest wszystko dobrze, więc i Wam polecam. Przede wszystkim duże opakowanie i przystępna cena, co jest niezwykle cenne, jeśli Wasza córka wlewa mnóstwo płynu do wody w trakcie kąpieli, lub jeśli nie macie córki, lub jeśli po prostu lubicie dużo produktu do wanny, do kąpieli. Następnie, słuchajcie, ciekawa jest histor- historia z tą pianką do, do włosów, do stylizacji z włosów. Swarzko Professional Silk Hute Classic Formula Invisible Hold. Zobaczcie sobie, tak to wygląda. Ja ją kupiłam dla siebie z myślą o robieniu w końcu fryzury na wałek lub na skarpetę, lub na rajstopy. Jest mi wszystko jedno, chcę mieć falę. No ale że jak to się mówi, na głowie fale, w głowie wcale, a tutaj jest na odwrót, w głowie coś, a fali brak. <laughs> Więc yy, niestety ta pianka totalnie mi się nie sprawdziła, nic mi nie dała, wręcz te włosy były poklejone, ciężkie, no straszne, jakbym co najmniej z rok ich nie myła. Ale mój mąż z braku laku zaczął, zaczął używać tej pianki. Okazało się, że był zachwycony, zużył ją całą, używał codziennie, bo jak rano wstaje, coś tam sobie układa włosy właśnie na tę piankę. On ma włosy grube, ciężkie, takie kręcone, nie jakoś bardzo, ale te loki się tam pojawiają, więc taka pianka no naprawdę ujarzmiła mu te włosy, bo właśnie tak je skleiła, no dosłownie skleiła, więc nie wychodziły na różne strony, a u mnie właśnie chodziło o taką lekkość, o to, żeby one były falowane, więc mi się nie przydało, ale mężowi tak, on był zadowolony, więc może i Wy będziecie. Dezodorant Dove Go Fresh i tutaj mam akurat e, pomegranate, czyli granat, coś takiego. Te klimaty. Bardzo fajny, jednak ja jestem fanką chyba tego najbardziej oryginalnego, jednak ten jest super, wiecie, że ja lubię Dove, co Wam za chwilę udowodnię. Tutaj mam akurat Go Fresh, truskawkowe, e, truskawkowe na pewno, ogórkowe, też fajna propozycja, no, chociaż, no, chociaż powiedziałabym, że nawet ten ogórek bardziej mi się podoba niż granat. Polecam Wam, spróbujcie sobie, poczekajcie na jakieś może propozycje, jak będą w drogeriach, warto sprawdzić Dove, jeśli go nie znacie. Tutaj akurat wersja dla mojego męża, Dove Men Care Clean Comfort. Ładnie pachniał, mój mąż nie śmierdzi, więc jak gdyby jest ok. Teraz przechodzę do pielęgnacji włosów. Barwa naturalna, Barwa Cosmetics, szampon octowy do włosów naturalnych i matowych, oczyszczający. Piękny zapach, bo tak jak tutaj grafika wskazuje, gruszkowy. Ja jak przeczytałam, że on jest octowy, to się przestraszyłam trochę, ale jestem zainteresowana taką pielęgnacją z tego względu, że jakiś czas temu byłam na zabiegach Head Spa i to było cudowne doświadczenie. I pani na sam koniec nałożyła mi jakąś taką płukankę octową i te włosy były po prostu nie do poznania, gładziutkie, lśniące, cudowne. Więc stwierdziłam, że może i w pielęgnacji warto przemycić takie produkty z octem. I faktycznie było ok, tylko że ja mam tak, że szampon, jak gdyby nie widzę zbytnio różnicy w używaniu jakichś szamponów. Najbardziej widzę różnicę po używaniu jakichś odżywek do włosów. I kontynuując ten temat, również Barwa Cosmetics to jest odżywka głęboko nawilżająca do włosów suchych i łamliwych. Tutaj fajne jest to, że to są naturalne składniki, wegańska formuła. Ta odżywka była ok. Mniej silikonowa, mniej taka po prostu chemiczna, bardziej zdrowa. No i moje włosy chyba lubią to, co niezdrowe, tak mi się wydaje, takie silikonowe wygładzenie, wygładzenie. Jednak ja zawsze suszę włosy i to chyba sprawia, że one są takie wygładzone. Odżywka była ok, ale chyba do niej nie wrócę, bo niczym mnie jakoś nie przyciągnęła. I miała trochę taki ciężki zapach i to mnie trochę tak odstraszyło, pomimo że grafika przepiękna. Następnie produkt do twarzy i totalna lipa. Żel do mycia i demakijażu twarzy Miraculum.
Plankton, Sea Asta Plankton. Nie mam zielonego pojęcia, jak można by było uznać, że to do demakijażu twarzy. Jak ten produkt prawie w ogóle nie mył twarzy, a co dopiero o, mówić o radzeniu sobie z demakijażem. Rozczarowanie. Na pewno nie powrócę do tego produktu. Popatrzcie sobie, taki pomarańczowy. No nic, on był po prostu, on był niczym, naprawdę. Totalnie nic nie wnosił do mojej pielęgnacji, wręcz mnie irytował, bo miałam poczucie, że ja nie mam w ogóle wyczyszczonej tej buzi. Następnie, słuchajcie, kategoria żel pod prysznic. Winoterapia to jest żel pod prysznic od mojej siostry, który kupiła we Włoszech, jak była na wakacjach. I wiecie co? To miało taki śliczny zapach. Pięknie się pieniło, skóra była wygładzona, nawilżona. Zobaczcie, może jak będziecie kiedyś we Włoszech, to sobie kupicie. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ona go kupiła. Chyba to był produkt taki lokalny, rzemieślniczy, niż taki sieciówkowy. Niemniej jednak super doświadczenie, taka aromaterapia plus też ten produkt działał, więc to lubię. Następnie perfecta, ajurwedyjski peeling ma myjący do ciała. Ja z peelingami mam przeróżne przygody. Na pewno Tutti Frutti mnie rozczarował, a byłam kiedyś jego ogromną fanką. Jednak ta perfecta była ok. Tylko że to jest coś właśnie, tak jak nazwa wskazuje, peeling myjący do ciała. On ma więcej w sobie płynu wody niż faktycznie tych granulek. Jednak złuszczenie było. Nie było takiej tłustości nieprzyjemnej, takiego filmu, filtru, filmu na skórze. Polecam. Myślę, że są też inne propozycje, jeśli chodzi o zapach, o skład. Jak najbardziej ok. Jeśli będę widziała, że będzie może w promocji kiedyś, to sobie go zakupię kolejny raz. Why not? Mixa. Urwała mi się tutaj, uda, urwała mi się pompeczka. Mixa Urasi Repair Plus. No pokazuję Wam ten balsam, tym razem w takim opakowaniu po raz dziesiąty też. Naprawdę świetny produkt, jeśli macie skórę suchą, skłonną do podrażnień, takich przesuszeń, e, w szczególności na kolanach, na łokciach. Jak jest sezon grzewczy i ona taka szpęka, no to to. To jest naprawdę super. No już tyle zużyłam tych opakowań. Tu jest mocznik i pantenol w składzie, pięć procent mocznika, moczniku.
Bardzo, bardzo fajny produkt. Troszeczkę wyższa cena niż te takie najbardziej pospolite balsamy, ale warto, nie zawiedziecie się. Tak samo jak i warto, i to też jest produkt, który pokazuję Wam po raz enty, zainwestować, chociaż to nie jest spora inwestycja, bo to jest przystępna cena, masło do demakijażu. Słuchajcie, to jest firma faceboom Superstar. Naprawdę jest to cudowny produkt. Uwielbiam w ten sposób zmywać makijaż. Demakijaż w formie płynu do demakijażu i wacików tutaj na oczy, bo wiadomo, tusz, yy, tutaj brwi, cienie do powiek, to zmywam wacikiem i olejem, olejkiem, nie olejkiem, płynem. A masłem uwielbiam zmywać resztę makijażu, później to spłukuję i używam żel. Uwielbiam, kocham, to jest moje kolejne opakowanie, też świetna propozycja jest z firmy Mia, jednak już o wiele droższa. A to faceboom to taki tańszy zamiennik, bardzo, bardzo fajny. Bibio Cosmetics, naturalny, nawilżająco, oczyszczający płyn micelarny. I tu jest popypeptid, polipeptid sto dwadzieścia jeden. Bardzo fajny produkt. Byłam, słuchajcie, w szoku, nie mogłam w to uwierzyć, bo zazwyczaj jestem fanką Garniera oraz Mixy i Biodermy, a to Bibio Cosmetics dało radę. Może nie było aż tak um, skuteczne jak Bioderma, załóżmy, ale też dawała sobie radę. Cena też była przystępna. Ja uwielbiam kupować rzeczy na promocjach i zawsze jak coś jest na promocjach, to to kupuję. Słuchajcie, następnie szampon nawilżająco wzmacniający. To był zestaw. Miałam sobie taki zestawik. I tak jak Wam mówiłam, mi jest trudno określić, czy szampon coś niebywałego zmienia w kondycji moich włosów, bo on zazwyczaj jest spłukany i też muszę zastosować kolejne kroki, kroki pielęgnacji moich włosów, bo bez, nie, bez tego one się strasznie puszą. Wcale nie jest tak, bo ja dostaję dużo komplementów na temat moich włosów, że one są takie piękne, długie, wygładzone i po prostu nie wiadomo co. Ale uwierzcie mi, one bez e, odżywki do włosów, bez serum na końcówki, bez suszenia ich, to ja wyglądam jak mała małpka. Więc to też nie jest tak, że mam włosy bezproblemowe. Do tych produktów raczej nie wrócę, bo tu też problemem był trochę, chociaż też był nawet ok ten zapach. No nie wiem, no tak jakoś nie, nie kliknęło między nami. O, w ten sposób. Za to tu kliknęło, mimo że zapach mnie odstraszał. Wild Rose i też Barwa Cosmetics. To było masło do ciała. Mam jeszcze w użyciu scrub do ciała z tej samej linii i marki. Balsam był cudowny, był taki gęsty, zbity. Dosłownie jakbyście się nawet nie masłem smarowały, czymś takim o, konkretnym, taką, no nawet nie wiem, jak mam to <laughs> opisać, powiem Wam. No pierwszy raz miałam taki produkt w użyciu, było niesłychanie się nim posmarować, w szczególności jak macie suchą skórę. No cudo. Jednak zapach, o Boże, no taka właśnie zwiędła róża albo dzika. No nie, nie mój klimat i jednak produkt sobie radził. Tak samo uważam, że radziła sobie maska do włosów emolientowo-proteinowa So Flow. Włosy wysokoporowate i łamliwe. Wydaje mi się, że to była dosyć droga propozycja, ale mogę się mylić. Zapach był fajny, produkt zachowywał się fajnie. Jeśli będę jeszcze w Rossmannie i będę widziała jakieś inne propozycje z tej firmy, to z pewnością kupię, bo naprawdę te włosy były wygładzone, super się zachowywały. Tu moje spore rozczarowanie, ponieważ ja byłam nastawiona na brzoskwiniowy zapach, a tu nie było tego zapachu praktycznie w ogóle. To jest oczywiście Care Shower, czyli po prostu płyn, żel do mycia ciała pod prysznicem. No trochę się rozczarowałam, bo myślałam, że tutaj będzie trochę taka aromaterapia, zabawa zapachem. Okazało się, że ten produkt był nijaki. I teraz wiecie co, ja go kupiłam w Biedrze. Ja nie wiem, może są inne produkty w Biedrze. No byłam w szoku, bo Nivea, żele z Nivea kojarzą mi się z dobrą jakością zawsze. A tutaj było takie to dziwne. Dziwne, dziwne. Kolejny Dove i mój mąż również to zużył, czyli antyperspirant Men Care Fresh. Bardzo fajny produkt. Kolejny. <laughs> Także Dove idzie, słuchajcie, na potęgę. Teraz przejdę do Eveline Clean Shot, emulsja, nawilżająca emulsja do mycia twarzy. Ceramidy, kwas laktobionowy, glikolipidy. I ten produkt był taki, taki średni. Za bardzo nic nie robiący, nic nie zmieniający. Więc raczej nie powrócę do Ewelinki w tym wydaniu. Mimo że Ewelinkę bardzo, bardzo lubię, często ją sobie kupuję, to, to akurat takie, wiecie, było średnie. Mixa Ceramide Protect, krem do rąk. Fajny, gęsty, bezzapachowy, w składzie gliceryna, ceramidy. Wydaje mi się, że on byłby dobry na, w momencie, kiedy jest sezon grzewczy, te dłonie są takie przesuszone, jednak dosyć długo się ten produkt wchłaniał, bo z Garniera są takie kremy do rąk i one się wchłaniają po prostu mega szybko i nawilżają, a tutaj no zostawał ten krem na skórze, nie powiem, że nie, więc na noc jak najbardziej, ale tak na przykład na dzień do torebki Mogłoby Wam trochę zostawać, yy, mogło, moglibyście dużo ubrudzić. Tutaj bardzo pozytywnie zaskoczył mnie Aqua Shot, czyli Pure Derma A A. Trzy w jednym hialuronowy żel micelarny. Przede wszystkim przepięknie się pienił, mm, pięknie pachniał i miał taką formułę właśnie wodną, hialuronową, jakbyście miały żel z kremem połączony. Taki właśnie trzy w jednym. Mega doznania. Dla tych doznań sobie kupcie i sprawdźcie, cena przystępna, bo nie spotkałam się jeszcze z takim żelem, który miałby właśnie taką formułę. Przybliżę Wam. Mega. Uważam, że mega i z chęcią nawet powiem Wam, wróciłabym do tego. Krem do twarzy również A A, Pink Aloes, krem żel na co dzień. No i to jest, słuchajcie, ładny zapach i kategoria produktu okej. Moje życie się nie zmieniło, jakoś nie śni mi się w nocach, po nocach nie tęsknię za nim, ale jeśli byłby w dobrej cenie kiedyś, to pewnie bym do niego powróciła, bo był ok. Następnie, jeśli chodzi o Ewelinkę, intensywna regeneracja, koenzym Q dziesięć i, uwaga, kozie mleko. Ten krem był co najmniej dziwny. I tu nie chodzi, że z mlekiem krowim, bo ja nie mam z tym, do, wobec tego żadnych, wiecie, awersji. Lubię takie rzeczy. Zresztą ziajkę lubiłam kiedyś używać właśnie z kozim mlekiem, kakaowym mlekiem, tam z pomarańczą, różne były serie, prawda? Jednak to wydanie tej Ewelinki było takie nijakie. Ten balsam, ten, przepraszam, krem, nie wiem, czy on w ogóle nawilżał, był taki aż za lekki. Byłam przygotowana na formułę, która po prostu mnie zalepi na wieki. No bo słuchajcie, mleko kozie jak Kleopatra. Kleopatra się ko- kąpała w kozim mleku? W jakimś mleku na pewno, ale czy w kozim? Nieważne. No Ewelinka jakoś tym razem nie kliknęło między nami, no. Znów Dove, Rolon tym razem. I powiem Wam, że jak jest taki produkt w rolonie, antyperspirant w sensie, to naprawdę starcza Wam na trzy razy dłużej niż spray, ale wolę szpreje. Następnie produkt cudowny, do którego na pewno wrócę, zaskoczył mnie sobą. Routines balsam do demakijażu, piętnaście procent masło mango plus shea, shea. Oczyszczanie, nawilżanie.
To jest ten produkt, o którym wspominam, że zmywam nim makijaż. Radził sobie fenomenalnie. W ogóle był taki gęsty, treściwy. Miałam wrażenie, że on tam wnika w te pory. Troszeczkę droższa propozycja, ale warta inwestycji. Kupiłam w Rossmannie. Bardzo, bardzo polecam. W ogóle ta marka mnie sobą zainteresowała. Z chęcią kupiłabym inne produkty, bo naprawdę są ok. Tu też e, miłe zaskoczenie. Kupiłam ten produkt w naturze. Revulel Help Me, Hemp Me Face Mask. Taki bardziej naturalny produkt, zielonkawo, beżowo-biały. Nawet nie wiem jak za bardzo, jak mam tu przeczytać, bo już jest tak wyciurane przez życie. Sweet Almond Oil and Zinc, czyli cynk i y, olej ze słodkich migdałów. Bardzo, bardzo fajna maska do twarzy. Nie podrażniająca, nie ściągająca, bo ja mam często z tym problem, dosłownie nawilżająca. Y, tylko i wyłącznie pomagała, w żaden sposób nie naruszała tej bariery hydrolipidowej. Cudowna, warto kupić taki produkt, wiecie, właśnie wegański, naturalny, coś w tym stylu. Coś, co <laughs> po prostu totalnie nie pykło, czyli Calming Cat Based Power Exfoliant z Dermatologiki Daily Micro, Daily Micro, Micro, nie, Milk Foliant, Daily Milk Foliant. Na czym to polegało i co to jest? To jest taki, słuchajcie, proszek, który wsypujecie na rękę, dodajecie do tego trochę wody, to się Wam pieni i zmywacie, no po prostu myjecie tę buzię. To jednocześnie oczyszcza, ale też troszeczkę mm, peelinguje, tak mini, mini, mini. Jednak y, ja się w tym totalnie nie odnajdywałam. Nie czułam tego i moja córeczka wzięła to do zabawy, do wanny. Znaczy inaczej, ja zostawiłam to na wannie i ona się tym pobawiła i dodała tu trochę wody. No i jak się domyślacie, ten produkt się skleił, więc z proszku zrobił się, zrobiła się taka kulka, którą ja teraz mogę tutaj tak robić. Nie zużyłam go, no ale muszę go wyrzucić, bo nie wiem, jak mogłabym go nawet zużyć. Jaki był? Taki średni był, tak jak Wam mówiłam. Znów A A, krem do twarzy, Sensitive Beauty Products, Aloes, krem dzienno-nocny. Bardzo fajny, lekki, ładnie pachnący, fajna seria. Tak jak Wam mówiłam, jeśli będzie w przystępnej cenie, to może sobie kupię. Tego nie zużyłam i nawet nie użyłam, dostałam od siostry. Muszę wyrzucić z tego względu, że już było długo otworzone. Nikomu nie dam w prezencie, bo takich produktów otwartych raczej się nie daje. Self-Tanning Drops. I tutaj mamy, pokażę Wam zresztą, Takie coś, takie opakowanie. Dodajecie to albo do kremu, albo po prostu same. Nie wiem, ja nigdy w życiu nie używałam samoopalacza do, na twarz. Raz czy dwa w życiu razy użyłam samoopalacz do ciała i to był koniec. To jest totalnie nie moja nisza. Są dziewczyny, które po prostu wiedzą wszystko na temat samoopala-, samoopalaczy, używają tylko i wyłącznie samoopalaczy, wyglądają jak samoopalacz. Ja totalnie tego nie kumam i to nie jest tak, że ja to neguję, mówię, że to jest złe. Nie, po prostu nie, po prostu nie. To nie jest w ogóle mój klimat. Tak jak, nie wiem, moda a la rockowa, taka mm, gotycka, to mi w ogóle, ja tego nie czuję, nie rozumiem, tak samo nie czuję samoopalacza. Więc tyle w temacie tego produktu, nie wiem, co mam powiedzieć, to jest produkt z Sephory, nie użyłam ani razu. I nawilżacz, <laughs> że tak powiem, do ust, czyli mm, Balancing Lip, coś tam, firma Ormedic Image Skincare. Balsam do twarzy, taki a la kompres, powiedziałabym. Świetny. Świetny. Trochę zaklejał. Trzeba by było zweryfikować skład, co tutaj jest, ale jeśli chodzi o samo działanie na usta, to nigdy w życiu nie miałam tak nawilżonych ust. Moja siostra zostawiła to w spodniach, które mi pożyczyła. No, Także wiecie, skąd to mam. No, był świetny. Dobry wybór, siostra, <laughs> bardzo dobry wybór. E, słuchajcie, kontynuując, Carmex, walini, wa, wanilia, również nawilżacz do ust, balsam nawilżający, ale też szczypiący, taki powiększający, S P F piętnaście. No Carmex niby jest kultowy, ale z tym składem tam jest problem. Ja mam różnie, raz kupuję Carmex, raz kupuję Tisane, raz Nivea, raz Ewę Chodakowską, raz coś tam. Nie jestem w żaden sposób przywiązana do Carmexu, bo wiem, że wiele osób ma po prostu fazę na Carmex, tylko i wyłącznie Carmex się liczy. Ja nie, jednak uważam, że ten produkt był ok, że może i bym do niego wracała, ale też tak wiecie, bez rewelacji. I teraz przechodzimy do kolorówki. Podkład, który kocham, uwielbiam, Lancome Teint Idol Ultra Wear S P F piętnaście, odcień zero jedenaście. Bardzo, ale to bardzo Wam polecam. Wart tych pieniędzy, wart inwestycji. Znajdziecie oczywiście w drogerii tańsze zamienniki, why not? Jednak kolor, krycie, formuła, to jak Wasza cera wyglądała po nim, przynajmniej moja, Naprawdę ekstra, naprawdę ekstra. To była przyjemność go używać, przyjemność go zużywać. Nie zależało mi na szybkim jego zużyciu, bo był naprawdę rewelacyjny. Jeszcze nie przypominam sobie, abym miała tak dobry produkt. Znałam yy, i Wam też polecałam dużo podkładów z Eweliny kosmetycznej i były naprawdę super. Jednak tu jest chyba taka no już zupełnie inna jakość, yy, bardziej zbita konsystencja, ale wciąż lekka. I tak bym to podsumowała. W końcu, słuchajcie, zużyłam. Vanilla Delight Minera, Minerals Love Botanical. To jest, słuchajcie, podkład mineralny w pudrze. Ja go używałam głównie jako puder i jest on świetny. To jest moje dziesiąte, piętnaste opakowanie tego produktu, ale miałam w różnych kolorach, w różnych formułach. formułach. Pixie Cosmetics daje radę po prostu zawsze. Świetne mają produkty mineralne, jeśli macie problemy z cerą. Właśnie tak poznałam tę markę, bo miałam problemy z trądzikiem. Nie uczulają, są mineralne, są wegańskie, nietestowane. No naturalne, no, no świetne, po prostu świetne. I o ile się nie mylę, hmm, czy to jest polska marka? Chyba jednak nie. No jakby była jeszcze to polska marka, to już w ogóle. Nic, tylko Pixie Cosmetics. Następnie zużyty i, a raczej pęknięty bronzer z Physician, z Physician Formula. Słuchajcie, problem był taki, że kolor był do kitu, do bani. Dałam go mojej mamie, a moja mama go zbiła. Potem ja stwierdziłam, że jakoś to odratuję i w momencie, kiedy przystąpiłam do akcji ratunkowej, wysypałam całą zawartość na brudną od remontu podłogę, po której panowie chodzili. Był kurz od, wiecie, kucia tych płytek, więc stwierdziłam, że jestem oszczędną dziewczyną i normalnie bym jeszcze jakoś kombinowała, żeby go zlepić, ale no w momencie, kiedy te produkty upadły na brudną podłogę, no to już odpuściłam, wyrzuciłam zawartość. I tym oto sposobem mamy bronzer w denku kosmetycznym. Jednak ten kolor no nie był mój i pomimo pięknego zapachu to jakoś nie czułam się z tym produktem. Za to z tą maskarą zawsze się czuję. Maybelline Super, co to jest? Sensation. Gear Sensation. Tu jest um, starta nazwa, ale to jest chyba Sensation po prostu. Świetna, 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 bardzo Wam polecam. Trudno było mi się z nią rozstać i jeszcze na, słuchajcie, musa można by było jakoś używać, ale już jest, jest już jest, <laughs> jest już tak zaschnięta, tak zlepiona, że już sobie darowałam, bo też nie chcę się nabawić jakichś problemów, słuchajcie, tym bardziej, że oczy no to są bardzo delikatne. Jak ja używam soczewek, czasami to też o, chcę o to dbać, aby tutaj nie było niczego złego. Niemniej jednak bardzo polecam Wam ten produkt. Myślę, że będziecie zadowolone. I teraz moje totalne zdziwienie, rozczarowanie, albo po prostu czas jego, y, się, y, czas jego nadszedł na wyrzucenie. To jest, słuchajcie, odcień dwadzieścia Koi Maybelline i to jest ta wersja winyl Super Stay mm, Vinyl Ink. To wydanie, jak macie Matte Ink, to tu jest Vinyl Ink. Odcień piękny, wszystko było super. Byłam zachwycona tą pomadką, bo ona z jednej strony była taka właśnie błyszcząco satynowa, ale trwała. Oczywiście nie tak trwała jak ten, ta seria mat. Jednak ona bardzo szybko się wysuszyła i został mi sam olej, bez koloru praktycznie. Pisaliście, aby dodać do wrzątku, żeby to po prostu jakoś tam rozpuścić ponownie, żeby to się tak połączyło. Tak też zrobiłam i zadziałało na tydzień czy dwa. Następnie powróciło to do ustawień systemowych. Ja też mam bardzo długo już ten produkt. Trzy lata, dwa lata, dwa lata. Więc odpuśćmy sobie. Nie ma koloru, zresztą Wam pokażę. No co to jest? To jest nic. Tylko jakieś tam obrzeża delikatnie. Normalnie ten kolor był tak jak ten kolor, więc sobie porównajcie, jaka jest różnica. To głównie świeci. Więc z czystym sumieniem wywalam. <laughs> I tym, kochani, oto sposobem dotrwaliście do końca. Ja również, już mnie gardło boli, zaraz będę po prostu pić wodę. Dziękuję Wam, że wysłuchaliście. Dajcie koniecznie znać, co Wy ostatnio zużyliście, co z mojego zestawienia polecacie, co odradzacie, jakie znacie inne alternatywy, zamienniki. Czekam na Was w komentarzach. Dziękuję, dziękuję jeszcze raz za Waszą obecność, czyli za Wasze przeogromne wsparcie dla mnie. Buziaki, dużo zdrówka.